Here we go.
You take coffee with your cream, you squeal like a teen, and the Hugh Grant stuff you've watched enough, you mumble it in your dreams. You rock out on a broom and mangle some tunes on weekends.
Mogłabyś się nam przedstawić?
Łucja.
I czy mogłabyś nam powiedzieć, co robiłaś wczoraj, dnia 8 marca, w Dzień Kobiet?
Klepacki mnie zabrał do kina.
Witam cię, może nam się przedstawisz?
Witam, jestem Grzesiek, druga TI.
Tak? Powiedz mi, czy znalazłeś już swoją drugą połówkę?
Oczywiście znalazłem już od dawna.
Może zdradzisz nam jej imię?
Imię to Kasia.
Kasia, bardzo ładne imię. Powiedz nam, w jaki sposób celebrowałeś z dziewczyną dzień 8 marca, Dzień Kobiet?
Starałem się w jak najlepszy, poszedłem z dziewczyną na spacer, a potem miło spędziliśmy resztę dnia.
A coś jeszcze możesz nam powiedzieć na ten temat?
Oglądaliśmy super film.
Aha, a resztę wolisz pozostawić dla siebie.
Oczywiście.
Dobrze, dziękujemy ci dzisiaj za wywiad.
Proszę bardzo.
Witam, witam. Może nam się przedstawisz?
Natalka Ruszkiewicz, klasa pierwsza, TOR.
Jak spędziłaś wczorajszy dzień, Dzień Kobiet, 8 marca?
No to na początku to byłam w domu, dostałam czekoladki od mojego kochanego, wspaniałego, najlepszego na świecie mężczyzny, czyli mojego brata. <laughs> A potem byłam na basenie.
Aha, czyli bardzo, bardzo ciekawy dzień spędzony. Powiedz mi, jaki byłby twój wymarzony dzień 8 marca, Dzień Kobiet? Jak byś sobie to wyobrażała?
<laughs> Nie wiem. No pewnie jakiś spacer, jakieś kino, albo jakiś koncert, czy coś takiego.
Czyli tak bardziej romantycznie, tak? Dobra, może nam się przedstawisz?
Natalia.
Natalia. Powiedz nam, z racji tego, iż wczoraj 8 marca obchodziliśmy Dzień Kobiet, Święto Kobiet, może nam powiesz, jak spędziłaś ten dzień?
Spędziłam na oglądaniu filmów.
Jakie to były filmy?
Historyczne.
Historyczne, no to bardzo fajnie. Powiedz nam, jak by wyglądał twój wymarzony Dzień Kobiet?
Wymarzony? Ciężkie pytanie zadajesz.
A zastanów się chwilkę, mamy czas. Czas antenowy jest nieograniczony tutaj akurat.
Myślę, że jakaś podróż, tereny jakiejś dżungli albo w każdym razie lesiste, tam gdzie jest przyroda.
Podróż, no to oryginalnie, bo wcześniej nam odpowiadano jakieś tam kina i te inne, naprawdę bardzo oryginalny pomysł. Bardzo, bardzo oryginalny.
Mogłabyś się nam przedstawić?
Jestem Justyna z klasy trzeciej TB.
I mogłabyś nam powiedzieć, jak spędziłaś wczorajszy dzień, Dzień Kobiet?
Była piękna pogoda, spacerowaliśmy i zjedliśmy fajny, dobry obiad, który mój chłopak przygotował.
Lubisz, jak chłopak gotuje?
Lubię, bo dobrze gotuje.
A jak by wyglądał twój wymarzony, taki idealny Dzień Kobiet?
Podobnie do wczorajszego.
Do mnie?
Podobał.
Czyli byś znowu ci coś ugotował?
Tak, on gotuje, ja jem. I to jest w porządku układ.
Równouprawnienie.
No.
Super, dzięki.
Dobra. Cześć.
Cześć.
Przedstaw nam się na początek może.
Nazywam się Virginia.
Do której klasy chodzisz?
Pierwsza tor.
Pierwsza tor. Powiedz nam, jak spędziłaś wczorajszy dzień, Dzień Kobiet?
W domu.
W domu, z chłopakiem, sama, oglądanie filmów. Z chłopakiem.
Tak.
Powiedz nam jeszcze, jak dla ciebie by... A co robiliście? Co robiliście z chłopakiem?
No, siedzieliśmy.
Tylko?
Tak.
A powiedz nam, zadajemy to pytanie już każdej dziewczynie. Chcemy się po prostu dowiedzieć już na przyszłość, tak z racji tego, że jesteśmy we dwóch jesteśmy chłopakami.
Aha.
Chcemy się dowiedzieć, jak wygląda dla kobiet taki idealny dzień, taki idealny 8 marca. Może powiesz nam, jak tobie to się wizualizuje.
No, może wyjście do kina z chłopakiem.
Mhm.
No, co jeszcze?
Coś wystrzałowego może.
Nie.
Nic wystrzałowego? Żadnych wystrzałów? Żadnego strzelania?
Nie.
Na pewno?
No nie.
Dobrze, czyli mówisz, że kino, jakiś spacer może, tak?
Tak, ona coś tam, tak romantycznie.
Coś w ten deseń.
Tak.
Aha, no to bardzo ciekawe, bardzo... Kolacja przy świecach właśnie i te sprawy.
Jak chłopak potrafi gotować, bo jak nie, to już niekoniecznie.
A jeśli ma duży, gruby portfel i kupi coś dobrego?
Ujdzie.
Ujdzie w praniu, ale wolałabyś, żeby ugotował. Czyli mówisz, że masz taką fantazję z chłopakiem, że on gotuje, a ty jesz.
Znaczy on tego i tak nie zrobi, także...
<laughs> Aha, ale no, fantazje są po to, żeby sobie...
Tak.
Dobra, dzięki ci za wywiad wielkie. Cześć, może nam się przedstawisz najpierw.
Weronika.
Weronika, do której klasy chodzisz?
Do pierwszej.
Do pierwszej klasy. Powiedz nam, jak spędziłaś wczorajszy dzień, Dzień Kobiet, 8 marca?
W łóżku.
W łóżku.
Spałam, oglądałam filmy.
Aha, czyli że sama w łóżku, tak?
Tak, sama.
Powiedz nam jeszcze, mamy dzisiaj takie pytanie, które zadajemy wszystkim dziewczynom w szkole. Jak by wyglądał dla ciebie taki idealny Dzień Kobiet?
Idealny Dzień Kobiet? Może kolacja w jakimś fajnym miejscu.
Z chłopakiem.
No, z chłopakiem, jeśli bym miała chłopaka, oczywiście.
And I hope you stay your goofy little self eternally. Whoa. I'm weird like you, I know it's true. I'm in the clouds up there with you. You think you're flawed, but wouldn't you agree? You're perfect for me.